Wchodzimy w strefę turbulencji. Sytuacja jest poważna, nikogo nie muszę przekonywać, że wymaga też szczególnej koncentracji od rządu. Będziemy podejmowali decyzje, które będą wymagały bardzo takiej pełnej solidarności państwa i waszych resortów. Nadchodzą dni i tygodnie, kiedy bezwzględnie trzeba zawiesić jałowe dyskusje, jakieś spory prestiżowe, nieporozumienia koalicyjne, bo będziemy musieli podejmować decyzje w takim trybie, w jakimś sensie nadzwyczajnym i sytuacja z ostatnich dni i godzin nie wymaga jakiegoś szczególnego uzasadnienia. Znaczy to wrażenie, że jesteśmy w sytuacji nadzwyczajnej i wymaga przede wszystkim naszej koncentracji i pełnej mobilizacji. Jak Państwo wiecie, dzisiaj ogłoszono decyzję o zawieszeniu pomocy amerykańskiej dla Ukrainy i o być może rozpoczęciu zwalniania sankcji Rosji przez stronę amerykańską. Nie mamy dzisiaj żadnego powodu, aby sądzić, że są to tylko słowa. Zresztą meldunki, które napływają z granicy, z naszego hubu w Jasionce też potwierdzają zapowiedzi strony amerykańskiej. I to oczywiście stawia Europę, Ukrainę i oczywiście Polskę w sytuacji trudniejszej. Dużo zależy od Polski w tej chwili, od tego, w jaki sposób my będziemy się zachowywali. Dlatego nie wykluczam, że będziemy pracowali też w trochę innym tempie. Nie ma co udawać, sytuacja naprawdę jest wyjątkowym wyzwaniem, największym chyba w ostatnich kilkudziesięciu latach, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa. Nie muszę tego też szerzej uzasadniać. Nasza strategia pozostaje w mocy i jest strategią, która jest też drogowskazem dla całej Unii Europejskiej. Nie tylko dlatego, że dzisiaj mamy prezydencję w Unii Europejskiej, że to my wskazaliśmy na bezpieczeństwo jako oczywisty priorytet wszystkich polityk europejskich w tej chwili, ale też dlatego, że Polska i nasz rząd w sposób niezwykle konsekwentny stara się łączyć te dwie potrzeby. One dzisiaj wyglądają na bardzo trudne do połączenia, ale nic nie zmienia naszej determinacji i przekonania, że mamy rację, czyli maksymalnej intensyfikacji działań w Europie na rzecz zwiększenia własnych możliwości obronnych i równocześnie dbałość wbrew wszystkim okolicznościom, dbałość o jak najlepsze relacje transatlantyckie i współpracę z naszym najważniejszym sojusznikiem, Stanami Zjednoczonymi.